Jak zacząć? Nie wiem.
Siemanko. Widziałam ostatnio fajne właśnie.
Ja, ja się nigdy nie, nie witałem tak w sumie. Siemanko, witam Was w kolejnym filmiku. To jest nowa seria, yy, seria na sto subów, w której będziemy grać w różne gry planszowe i nie tylko. Dzisiaj moim gościem jest Fedor Studio. Link kanału w opisie. Gramy w grę, w której chodzi o to, żeby wkładać mieczyki. Będziemy grać trzy rundy. Zawsze działa tylko jedna dziurka. I za każdym razem się zmienia. O, właśnie, tak jak teraz. I osoba, której y, taki ludzik wyskoczy, ma challenge. Ok, pierwsza runda, papier, kamień.
Papier, kamień, nożyce! Papier, kamień, nożyce! Papier, kamień, nożyce!
Dobra, zaczynasz.
Dobra. Tutaj. Hmm. Może tutaj stoję. I mam challenge, fajnie.
Fiodor ma challenge. Jego challenge'em będzie y, stanięcie przed apteką i zapytanie się jakiejś osoby, przepraszam, gdzie jest najbliższa apteka?
A przepraszam? Przepraszam, a gdzie jest najbliższa apteka? A dziękuję.
Ok, kolejna runda. Teraz ja zaczynam, bo ty wtedy zaczynałeś.
No nie złota woda. Dobra.
Fiodor znowu ma challenge.
Challenge. I have a pen. I have an apple. Oh, apple pen. I have a pen. I have pineapple. Pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Oh, pen pineapple apple pen.
Będziemy wsadzać po dwa mieczyki, żeby było szybciej. Zaczynaj.
Six and a half hours later.
Dobra.
No i jest challenge dla mnie. Jaki będzie challenge?
Challenge będzie taki, że zrobisz dwadzieścia przysiadów przed jakimś człowiekiem, a ja ciebie jeszcze będę pośpieszać. Szybciej, szybciej, szybciej. No rób. No rób te dwadzieścia przysiadów. No szybciej, no. Szybciej, szybciej. Rób, rób. Rób, jak najszybciej. Rób. Rób. jedenaście, dwanaście, a nie możesz szybciej. Dawaj szybciej. Szybciej, szybciej. Jeszcze szybciej. Jak najszybciej możesz. Jak najszybciej. Jak najszybciej. Już.
Okej, to już koniec. Jeśli chcesz więcej, zostaw lajka.
When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheek? Darling, I will be loving you till.